Towarzystwo Patriotyczne imienia Mikołaja Reja, Sławomir Popławski. Witam serdecznie wszystkich polskich patriotów. W dzisiejszym odcinku Polskich Pazurów już trochę zapomniane, ale myślę bardzo ciekawe uzbrojenie przeciwlotnicze o nazwie Kusza. Ale najpierw zachęcę jak zwykle do wstępowania w szeregi Wojska Polskiego, a szczególnie piątego jego rodzaju Wojsk Obrony Terytorialnej, dlatego że jest to świetne rozwiązanie godzące codzienne życie zawodowe czy szkolne ze służbą wojskową. A więc zostań żołnierzem Rzeczpospolitej. Dobrze, nie tak dawno, no już prawie 3 lata będzie, jak na MSPO 2017 zaproponowano, zaprezentowano system taki przeciwlotniczy, bardzo lekki, o nazwie Kusza, mobilny system rakietowy Kusza, opracowany przez Centrum Rozwojowo-Wdrożeniowe Telesystem Mesko we współpracy z Mesko i Instytutem Optoelektroniki WAT, Wojskowej Akademii Technicznej. Podstawą zestawu Kusza są dwie wyrzutnie przeciwlotnicze zestawu rakietowego Grom lub Piorun i odpowiednio Grom 5,5 km zasięgu, Piorun 6,5. System celowniczo-obserwacyjny dzienno-nocny został on umieszczony na specjalnej obrotowej kolumnie, na której zainstalowano również siedzisko dla operatora, tak jak widzimy to na ilustracji. I fajny sobie taki mały, lekki quad sześciokołowy. Za chwilę o nim też więcej powiem, został zastosowany. A więc ogólnie w ogóle ten cały zestaw przeciwlotniczy jest mały, lekki, tani. Można go używać w różnych takich miejscach trudno dostępnych, przez to jest trudno wykrywalny. Dzięki temu strzelec może dłużej wyczekiwać na przeciwnika w gotowości do strzału niż w przypadku żołnierza, który ma podniesiony na ramieniu zestaw. Całość została zabudowana w specjalnej skrzyni, która waży około 400 kg, wraz z pociskami i wyposażeniem dodatkowym. I tak właśnie wygląda pozycja transportowa. Taki sobie, prawda, mały pojaździk. Trudno powiedzieć, żeby to była zaraz jakaś przeciwlotnicza groźna wyrzutnia.
Pojazd ten to Polaris Defense Ranger 800. Około 700 kg waży. Czyli bardzo lekki pojazd. Dodając do tego wagę paliwa, dwóch żołnierzy wraz z wyposażeniem i bronią osobistą, bo tu jest dwóch żołnierzy, czyli strzelec i kierowca, oraz skrzyni, wagę skrzyni, otrzymujemy około 1300 kg. Czyli nadal bardzo lekki zestaw. Zespół rakietowo-obserwacyjny tutaj widzimy. I tak, jest celownik kolimatorowy sparowany z awaryjnym celownikiem mechanicznym, zintegrowany z podnoszonym ekranem LCD, podkładającym obraz z celownika dziennego i nocnego, czyli termalnego. Został tak zaprojektowany, by w nocy światło emitowane przez układ celowniczo-obserwacyjny nie demaskowało wyrzutni i by przeciwnik nie otrzymywał ostrzeżenia o zagrożeniu ze strony tego systemu. Poniżej pulpit sterowania znajduje się, do którego doczepiona jest antena interrogatora przenośnego, krótkiego zasięgu. Mechanizm startu, dwie rękojeści trzymane przez operatora w czasie strzelania. Cała konstrukcja jest tak wyważona i łożyskowana, by operator mógł nią łatwo poruszać, wykorzystując tylko siłę mięśni. Mniej energii też się wtedy zużywa elektrycznej z akumulatorów. W skrzyni ładunkowej zasilacz znajduje się główny i zespół akumulatorów z ładowarką i generator prądotwórczy. Pozwala to na pozostawanie w trybie czuwania przez co najmniej 3 doby. Fantastyczna sprawa. Przejście z położenia transportowego do bojowego przy założonych rakietach na ramię właściwe nie powinno zajmować więcej niż 20 sekund, czyli praktycznie natychmiast może strzelać do wykrytego jakiegoś śmigłowca. Natomiast na pełne przygotowanie systemu z zamocowaniem rakiet potrzeba nie więcej niż 1,5 minuty. Wszystkie elementy, w tym przyrządy obserwacyjno-celownicze, są gotowe do działania po około 5 sekundach, a więc nie dłużej niż czas przygotowania do startu samej rakiety przeciwlotniczej typu Piorun czy Grom.
Na podstawie opinii z wojsk specjalnych postanowiono zwiększyć zasięg operacyjny, montując moduł bojowy na Toyocie Hilux z kabiną typu 1,5 przy współpracy z firmą Concept z Bielska Białej. Całość została okryta specjalnymi osłonami ze stopów lekkich, które po zamknięciu dobrze kryją zestaw przed obserwatorami, nie wskazując, że mamy do czynienia z samochodem wojskowym. I teraz porównanie tych trzech, znaczy dwóch pojazdów i trzeciego zestawu stacjonarnego. Stacjonarna wersja Kuszy, zainstalowana na specjalnym stojaku z czterema podporami, składa się z trzech modułów: platformy, wysięgnika z wyrzutnią i układ zasilania, każdy po 40 kg. Także dwie osoby mogą spokojnie tutaj ten zestaw obsługiwać. Konstruktorzy przygotowali zestaw do współpracy z terminalami systemów automatyzacji dowodzenia obrony przeciwlotniczej Rega 3 i Rega 4 wraz z przypisanymi do nich urządzeniami łącznościowymi i GPS-em. Cechami całego zestawu są jego modułowość i kompaktowość, pozwalające na zamontowanie kuszy na lekkich pojazdach do 3,5 tony lub na stojaku. Zestawy kuszy przez swoją lekkość i wysoką mobilność są bardzo łatwe do ukrycia w terenie, a przez pasywność działania nie można ich wykryć systemami obserwacji technicznej. Kusza dzięki swym niewielkim rozmiarom, dużej mobilności i małej cenie w porównaniu do 13-tonowego Poprada po około 12 milionów złotych za pojazd, może stworzyć sieć obrony przeciwlotniczej na skalę wręcz masową w wojskach obrony terytorialnej. Dziękuję za uwagę.